O. Muzyka leci se, a my jedziemy sobie przez Ustroń, gdzie jest pełno ludzi, gdzie tłumy walą. Uwaga, przejazd kolejowy na Zdroju. O. Tłumy ludzi na Ustroniu, tłumy. Na wał? Nie otworzyli wału na Ustroniu, tylko tu jest otwarte. Przejadymy sobie górą, co Kasia? I muzyka zajebista jest. Droga na Zawodzie, tłumy pędzą. Tłumy pędzą, których nie ma. Hello!
Ja chcę to widzieć, jak to się dupniesz.
Nie, ja tam Kasia. No i tak wygląda Ustroń i Zawodzie. Tłumy, drodzy, tłumy, których oczywiście nie ma.